Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Morgenstern takes the lead.
Kamil, jak ten dzisiejszy konkurs oceniasz?
Ja sitten Alppikisojen viimeinen suomalaissuoritus.
Te dwa swoje skoki były dobre, takie jak wczoraj?
Ensimmäisen kierroksen jälkeen seitsemäntenä Matti Hautamäki.
Tak, uważam, że obydwa skoki były dobre, no cóż. Troszkę, troszkę jestem zły, bo minimalnie miałem takiego pecha małego, no i, no i to mnie troszkę skreśliło, natomiast e, ten drugi skok troszkę też źle wylądowałem, no i dlatego a, no spadnę troszkę, no cóż, tak bywa.
sata kaksikymmentäneljä pilkku viisi metriä, eli
A, ale pecha do wiatru?
Tak.
ei yllä ihan samalle mitoille kuin tässä itävaltalaiset ja Evensen ovat toisella kierroksella hypänneet.
Czy uwa- uważasz, że jeszcze w tych twoich skokach czegoś brakuje, żeby tutaj o te najwyższe miejsca walczyć?
sata kaksikymmentäneljä pilkku viisi meters for Hautamäki.
No jakby nie brakowało, to bym pewnie wygrywał, prawda? <laughs>
A, a, a co to takiego w takim razie? Nad czym musisz popracować przede wszystkim?
No, a tym się będę zastanawiał już po sezonie. No teraz trudno cokolwiek wymyśleć i, i na siłę pracować.
Tämä hyppy on puoli metriä lyhyempi kuin se ensimmäinen, kun tässä moni muu hyppäjä on useammalla metrillä pituuksia parannellut, niin se
Warunki dzisiaj na skoczni podobne jak wczoraj? Równie dobre?
Tak, tak.
tarkoittaa sitä, että Hautamäki on tällä hetkellä viides, kahdeksan pilkku yhdeksän pistettä kärjestä.
Troszkę, troszkę jest więcej loterii niż wczoraj, ale, ale ogólnie jest w miarę dobrze.
Hautamäki fifth place, Morgenstern leading, Evensen second and Schlierenzauer third.
Z tego całego weekendu jesteś zadowolony w swoim wykonaniu?
Tak, jak najbardziej. O, właśnie wszedłem do dziesiątki, super.
Vuoro on Martin Koch. Koch oli kuudes ensimmäisen kierroksen jälkeen, reilut viisi pistettä Ammannista.
Eee, no pewnie, że tak. Trzecie miejsce wczoraj w drużynie, a dzisiaj będę najgorzej dziesiąty.
Sixth after the first round, Martin Koch.
Super.
Jak się czujesz przed zawodami w Planicy? Cieszysz się już na te konkursy?
Tak, no to już jest taka końcówka sezonu i tam w sumie jedzie się tak, tak już tylko polatać.
I masz ochotę polatać?
Tak.
W takim razie życzę miłych lotów w Planicy i dzięki.
No dzięki, cześć.
Slava kakkoseksi, eli Janne Ollakinen johdossa.
Piotrek, dzisiaj te dwa skoki troszkę słabsze niż wczoraj, jak oceniasz?
Jakub Janda holds on to the lead, Lukas Slava second, zero point eight points behind Janda.
No, były troszkę słabsze, a nie wiem czemu. Pierwszy jeszcze był w miarę okej, a drugi jeszcze sobie przypóźniłem i no i nie poleciał.
Tsekillä siis kakkosjohto useammalla miehistöstä lähtöpuomilla Jan Matura.
Mimo to są punkty, ale nie za wiele ich dzisiaj będzie.
No nie za wiele, no. Bo na pewno mogło być więcej, no ale skoki też nie były. Tyle punktów, na ile skoki były, także co zrobić?
Czy uważasz, że warunki dzisiaj są gorsze, lepsze, jak porównujesz do wczorajszych?
No znaczy się, warunki myślę okej są, no równe, no. Wczor- wczoraj też były okej, dziś, dziś w sumie tak bardziej cisza, wczoraj było z tyłu raczej, a dziś jest tak, no tam niektórzy w pierwszej serii mieli z przodu dobrze, no ale, ale to tam paru może z trzech zawodników tam z końca, no ale
sata neljätoista pilkku viisi metriä, sata catorze and a half meter.
Troszkę Adam Małysz i Kamil Stoch tej, po tej pierwszej serii gorsze miejsca zajmują. Sądzisz, że to właśnie warunki, czy coś ze skokami?
Matura kolmanneksi ja tiukka on hänen eronsa Jandaan kaksi pilkku kolme pistettä, Tsekillä kolmoisjohto.
no nie wiem, no trudno mi powiedzieć, to ich trzeba zapytać, no. Ja, na, ja akurat troszkę gorzej skakałem jak wczoraj, no.
Three Czech jumpers At the top, Janda first, Hvala second, Matura third.
A, a oni to, to nie wiem.
Przed nami Planica, ostatni konkursy tej, tej zimy.
Sitten vuoro on Japanin Fumihisa Yumoto. Hän oli kahdeskymmenestoinen ensimmäisen kierroksen jälkeen hypättyään sata yhdeksäntoista pilkku viisi metriä.
Czy cieszysz się na te loty znowu, czy raczej wolisz na takich skoczniach normalnych skakać?
E, no loty to cała przyjemność <laughs> skakania. No pewnie, że się cieszę, no zobaczymy, no po, po, my jedziemy w środę, no i, i będziemy walczyć, no myślę latać jak najdalej.
Walczycie o kolejne podium w drużynie?
No walczyć na pewno będziemy, a będzie jak będzie, nie? <laughs>
Yumoto sata kaksikymmentä pilkku viisi metriä ja
W takim razie dziękuję.